Witaj, to będzie bardzo dobry dzień. W 3 minutach uskrzydlania wita Cię Alina Kaźmierczak. Dziś o tym, że tak właściwie to tylko od nas zależy, czy będziemy walczyć, czy poddamy się i nie będziemy nic robić. Tetmajer mówił, że martwy na dnie łodzi leżę, czyli że jeżeli jest marazm wokół, jeżeli nie wierzę w nic, to kładę się i nie robię nic. A chciałam Wam pokazać, przedstawić pewną historię, która jest zaprzeczeniem tego i która pokazuje, że to od nas będzie zależeć, czy leżę martwe, czy walczę. Pewnego razu żaby wędrowały przez las i nagle dwie wpadły do bardzo głębokiego rowu. I była to tak wielka dziura, że one nie były w stanie się wydostać. Wszystkie żaby pozostałe stanęły na brzegu i krzyczały do dołu, mówi: słuchajcie, na pewno umrzecie, nie uda wam się wyjść z tego. Żaby przez jakiś czas walczyły i tak bardzo starały się wydostać i skakały, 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 aż w końcu jedna z nich stwierdziła: nie, to rzeczywiście nie ma sensu. Położę się i umrę. Pozostałe żaby, które zgromadziły się nad tym dołem, nadal krzyczały, mówi: słuchajcie, nie ma sensu, w ogóle nie próbujcie, i tak żywe stąd nie wyjdziecie. Druga żaba jednak nie dawała za wygraną. Tak mocno skakała, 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 aż w pewnym momencie tak silnie wyskoczyła, że udało jej się wydostać na brzeg. I te żaby, które otoczyły ją, mówią: no jak ty tego dokonałaś? A ona mówi, że jest kompletnie głucha, ale to, że wszyscy jej tak dopingowali, sprawiło, że znalazła w sobie tyle siły, żeby z dołu wyskoczyć. Zatem, co z tej historii weźmiecie, to wasze. Moim zdaniem warto walczyć, warto próbować, warto z każdego dołu wyskoczyć. Miłego dnia życzę.